Siema, siemaneczko, z tej strony NaTwI i w dzisiejszym odcinku powiem wam co nieco o evencie wielkanocnym na SurvixCraft.pl. I mam dla was też konkursik, więc już wam mówię, o co chodzi w evencie. Event wielkanocny rozpoczyna się 31 marca o godzinie 17, więc jeśli chcecie zdobyć samemu takie jajka wielkanocne, musicie po prostu zabijać króliczki. I codziennie o 15 i 21 będą rozdawane boksy króliczków, które można zespawnić na przykład na działce. I to tak naprawdę tyle o evencie. Oprócz jeszcze tego, jeżeli komuś by się nie chciało zabijać króliczków, to będzie mógł kupić takie króliczki za 100 dolarów za sztukę. Jak coś, to to są takie monety na tym serwerze, żeby nie było. I tak, teraz o konkursie. Mamy konkurs na itemki z jajek wielkanocnych. Mam 20 jajek. Jeśli chcecie wygrać taki jeden item, na przykład dajmy na to, że wylosuję spawner, piszecie w komentarzu spawner. I te itemki, bo będzie ich 20, będą dwa albo trzy do wylosowania. Te dwa czy trzy itemki, które będą najczęściej pisane w komentarzach, wybiorę i zrobię na nie losowanie na live'ie o godzinie 12 w środę. Więc tak dokładnie będzie losowanie na nie o 12 w środę. I teraz ja szybko otworzę 20 jajek i widzimy się, jak już je otworzę. Ok, więc ja już otworzyłam wszystkie jajka. Mam tutaj itemki z tych rzeczy. Mamy tutaj 20. Mamy zaklęte butelki z expem, 4 złote jabłka, złoto. Tutaj było jedno złoto, ale postanowiłam, że jednego złota się nie opłaca, więc po prostu dołożę coś od siebie i po prostu dołożę, żeby było 37, więc mamy jeszcze jajko kota, jajko zombiaka, jajko endermana, jajko krowy, 3 pszczół, ale będę dawać tylko po jednym jajku, nawet jak mam po 3, więc tylko jedno, więc jajko pszczoły, jajko królika, jajko slajma i spawner, tak. Więc jeśli chcecie wybrać którąś z tych rzeczy, chcecie którąś z tych rzeczy, piszcie w komentarzu jej nazwę, na przykład spawner. I te rzeczy, które będą najczęściej wypisywane w komentarzach, po prostu wybiorę na losowanie i osoba, która je wygra, po prostu je dostanie. Więc tak naprawdę to by było już na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba i zachęci Was do pisania w komentarzu. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, a jeśli chcecie wygrać taką rzecz, to zostawcie suba z dzwonkiem, żeby przyszło Wam powiadomienie o live'ie w środę, żebyście na pewno się nie spóźnili i żebyście mogli wziąć udział w losowaniu. Więc to by było na tyle. Tutaj macie w opisie będziecie mieć całą listę tych rzeczy, jakby ktoś nie zapomniał czy coś. Jakby ktoś zapomniał, więc macie całą listę rzeczy w opisie i no, widzimy się już jutro na live'iku i na kolejnym odcinku. Pa!